W toku życia mamy okazję słyszeć od innych, że używamy jakichś konkretnych zwrotów. I widać to dzisiaj szczególnie biorąc pod uwagę całe zestawienia zwrotów, które charakteryzują daną grupę, rokrocznie przedstawiane, które analizujemy i patrzymy, czy czujemy poczucie przynależności, czy może to już nie nasza grupa. Podobnie jest z korpomową, kiedy pojawiamy się w jednym środowisku, gdzie ona funkcjonuje, jest naturalna, kiedy pojawiamy się w innym środowisku, może być uznana za co najmniej niecodzienną, dziwaczną, ale także świadczącą dla niektórych o na przykład statusie czy właśnie przynależności do jakiejś konkretnej grupy. Habitus, na który składa się między innymi nasza mowa, nasz język, to wewnętrzny system nawyków, schematów myślenia i działania, który tworzy się poprzez środowisko wychowania, poprzez kulturę, klasę społeczną, szkołę, normy, wzorce, wartości i oczekiwania. Działa on automatycznie, ponieważ są to nasze domyślne ustawienia, które biorą pod uwagę nie tylko nasze słowa, ale także to, w jaki sposób się poruszamy. A jeśli chcemy używać swojej kreatywności, jeżeli chcemy używać swojej wolności twórczej, to może okazać się, że odcięcie się od społeczeństwa czy społecznych norm może być konieczne. To proste zdanie pokazuje nam charakterystykę socjalizacji oraz adaptacyjnej natury człowieka w stosunku do kultury. Jako ludzie nie wychodzimy do świata od zera, wychodzimy z poziomu habitusu. Zdanie sugeruje, że warto lub należy odciąć się od społeczeństwa, ale Bourdieu zaznacza, że to romantyczne, ale niekoniecznie takie proste, bo nawet jeśli wiele procesów zachodzi w nas, w samotności, to wciąż w nas i w tej samej samotności wewnętrznej mieszka i ma się dobrze całe społeczeństwo. Kreatywność balansuje między ekspresją habitusu, czyli tych wszystkich oczekiwań, nawyków myślowych, presji efektywności, produktywności, a przestrzenią bez presji i oddzielenie głosów społecznych. Rozmontowanie habitusu w obrazach i symbolach. Uczy także działać poza tym, co sugerowane lub co narzucone. Czy można więc zmienić habitus? On jest trwały, ale nie jest statyczny. Podejmując działania takie jak doświadczanie nowych środowisk, zmiana praktyk życiowych, wchodzenie w nowe role społeczne, bycie ciekawym tych ról społecznych, podejmując refleksję i przekraczając rutynę, mamy szansę przekształcić to, co w nas wdrukowane. W procesie twórczym naturalnie wychodzi to, co człowiek powtarza w życiu. Czy od razu chce zrobić wszystko idealnie i perfekcyjnie, czy potrzebuje uznania zewnętrznego, czy paraliżuje go pustka kartki lub decyzyjność, czy boi się błędów, czy ucieka właśnie w perfekcyjność, czy dobrze czuje się w chaosie, czy i na jak długo zatrzymuje się, gdy trzeba podjąć decyzję lub zacząć bez pewności, że się uda, bez pewności, jaki będzie efekt.
To, co dzieje się w tworzeniu, odzwierciedla to, co dzieje się w życiu. Nie bez znaczenia jest także zwrócenie uwagi na to, jak zachowują się w procesie twórczym osoby chore, osoby, które mogą mieć problemy neurologiczne, których świat nie wygląda tak jak osób zdrowych. One mogą kreować sobie świat zupełnie inny, bogatszy, poza sensownością swojego otoczenia. Świat, którego rzeczywistość nie ustanawia dla siebie konwencjami logicznymi, ani wrażeniami innych, ale które pozostaje surowcem dla jego inspiracji, dla jego woli i potrzeby. To znaczy przede wszystkim, że te obrazy mentalne były tymi najmniej lub wcale dotkniętymi wpływami świata zewnętrznego, czy wpływami naszej natury habitusu. I twórczość osobom chorym może przychodzić dużo szybciej, szczególnie kiedy brakuje narzuconego tematu, kiedy stoimy przed białą kartką, ona pozostaje naturalna. Dla każdego staje się ona przestrzenią wyrzucania napięcia, przeżywania żalu, przeżywania niesprawiedliwości, poczucia spętania, spięcia, wyrażania emocji w środowisku bezpiecznym, gdzie nie ma konsekwencji w świecie realnym, kiedy te emocje wyrażamy. Kiedy umysł porządkuje regularnie pewne zapętlenia naszego umysłu czy naszego życia, tracą swoją moc. W artterapii człowiek doświadcza, że potrafi zrobić coś inaczej, że może zmienić kierunek swojej pracy, że może zmienić decyzję, że może być konsekwentny w działaniu, że ma poczucie sprawczości, że ma głos, że potrafi, że może, że ma szansę, może ryzykować i każdy nowy krok nie niszczy, tylko otwiera na nowo. I to doświadczenie przenosi się organicznie na życie. By dostrzec istotę i rolę artterapii, należy przede wszystkim zwrócić uwagę na znaczenie sztuki dla życia człowieka i jej wpływ na prawidłowe funkcjonowanie zarówno biologiczne, jak i psychiczne, jak i emocjonalne czy społeczne. Sztuka jest przecież od wielu wieków doceniana między innymi za ogromną siłę terapeutyczną. Sztuka może także dopomóc w zrozumieniu rzeczywistości oraz budowaniu do niej pozytywnego stosunku, rozbudzać myślenie i emocje, uzmysławiać potrzebę kontaktu z drugim człowiekiem, uczyć wartościowania. Jest ona próbą odnalezienia sensu i celu życia na drodze własnego rozwoju. Przy jej pomocy oswajamy lęk, strach czy stres. Szeroki zakres tych technik artystycznych, które wykorzystujemy, pozwala na zlokalizowanie problemu, nazwanie go, rozpoznanie i przezwyciężenie, na pewno wytyczanie nowej ścieżki. Poprzez tworzenie człowiek lepiej poznaje siebie, swoje wartości i potrzeby, swój sposób patrzenia na świat i drugiego człowieka. Twórczość jest zawoalowanym odzwierciedleniem tych odkryć. Dzięki temu twórca jest w stanie pokazać innym swoje najgłębsze pragnienia i obawy, gdyż dużo łatwiej wyrażać obrazami.
To, co charakterystyczne, to to, że już jesteś dobry i że swoboda przede wszystkim. Jej także się uczymy. Nie ma wielu takich środowisk, gdzie można sobie pozwolić na całkowitą wolność twórczą, na wyrażanie naprawdę najskrytszych, najgłębszych oczekiwań na przykład w stosunku do świata, ale można to zrobić na przykład w bezpiecznej metaforze. Jest tutaj dowolność i swoboda. I to naturalne, że pojawia się niekiedy poddenerwowanie, kiedy właśnie stoimy przed pustą kartką lub kiedy nie potrafimy narysować konkretnego kształtu lub nie wygląda on tak, jak w naszej wyobraźni, ale dziś wygląda on tak, a jutro będzie wyglądał już inaczej. Proces zawiera w sobie akceptację dzisiaj i można zadać sobie pytanie, jak długo utrzymuje się efekt, jak długo będę czuła, będę czuł, że trzymam to życie w swoich dłoniach. Efekt rozładowania, napięcia i ulgi. On jest natychmiastowy i utrzymuje się kilka godzin, kilka dni lub za każdym razem, kiedy przypomnimy sobie ten proces. Zależy on też od sytuacji osobistej. Efekt głębszy, czyli na przykład uświadomienie sobie emocji, wewnętrzny porządek, gotowość do zmiany, czy już całkowity plan zmiany, a nawet taka stabilizacja emocji i pewność, że wszystko jest dobrze, że sobie poradzimy, takie zaufanie do siebie, kiedy jesteśmy w jakimś procesie, czy po prostu jesteśmy w toku życia, utrzymuje się na dłużej i może być krokiem do większego procesu, decyzji lub rozwoju. Kiedy warto sięgać po dedykowany czas na kreatywność? Bo to, co najważniejsze, to mieć ten dedykowany czas na kreatywność. Można robić to po stresującym dniu lub wydarzeniu, można robić to codziennie, na przykład prowadząc dziennik wizualny. Kiedy czujemy złość, a nie chcemy na przykład z nikim się nią dzielić lub nie mamy z kim się nią dzielić. Kiedy wszystkiego jest za dużo lub wręcz przeciwnie, kiedy jest za mało. Przed rozmową z kimś bliskim lub z jakimś profesjonalistą, kiedy będziemy opowiadać o czymś dla nas ważnym lub ważnym dla naszego zdrowia. W trakcie wypalenia, czy zawodowego, czy edukacyjnego, czy ogólnie życiowego i w chwilach podejmowania decyzji, na przykład kiedy nie wiemy, co czujemy, nie mamy do końca pewności, czego chcemy i dla ogólnego poczucia, że jesteśmy istotami twórczymi i że nie jesteśmy bierni w stosunku do naszej kreatywności, która, jak zawsze powtarzam, prosi o naszą uwagę od bardzo dawna. Jest jeszcze takie fajne zdanie, które warto przytoczyć i jest to: potrzeba nauczenia się czytania obrazów wizualnych jest pilna i dotyczy wszystkich warstw naszego społeczeństwa. No więc jeśli potrzeba nauczenia się czytania obrazów wizualnych jest pilna, możemy nauczyć się tu i teraz taką pierwszą warstwą interpretacyjną.
Analiza swojej twórczości to próba lepszego zrozumienia lub dowiedzenia się czegoś o sobie i nadania sensu rzeczom za pośrednictwem swojej sztuki, symbolom czy doświadczeniom, które wylaliśmy z siebie, które zostały przedstawione. Tutaj zadajemy sobie strategiczne pytania, by zgłębić znaczenie własnej twórczości oraz tożsamości. A te pytania działają jak katalizatory. Takim pytaniem jest także co widzisz, które rozpoczyna całą rozmowę. Wychodzimy z punktu identyfikacji słów, które wyrażają nasze uczucia. To znaczy najpierw określ, jakie uczucia towarzyszą ci, kiedy patrzysz na swoje już skończone dzieło. Czy to szczęście, smutek, zagubienie, czy spokój, a może mieszanka wszystkich. Odpowiedz sobie na pytania dotyczące uczuć. Spotykając się ze swoją pracą i z tymi wszystkimi przedstawieniami, kolorami, bardziej figuratywnymi lub mniej figuratywnymi obrazami. Następnie zidentyfikuj słowa wywołujące wrażenia, czyli sprawdź, czy potrafisz rozpoznać słowa, które reprezentują doznania. Może to być uczucie ciepła, gorąca, zimna, klaustrofobii, ucisku, kłucia i tym podobne. Jak Twoja sztuka wpływa na Twoje ciało? Może nas otwiera, może wzrusza, może jest trochę niekomfortowa przez to wszystko, co się tam znajduje. Warto to zidentyfikować. Może pobudza w nas jakiś taki monolog, że chcemy o tym opowiadać, chcemy dzielić się z innymi całym procesem i tym efektem, który mamy przed sobą. Następnie pomaga określenie, do czego jest podobny. Przyjrzyj się swojemu dziełu i sprawdź, czy skłania cię do refleksji nad czymś konkretnym. Może to być osoba, miejsce, przedmiot codzienności, inne dzieło sztuki. Niekiedy nasze myśli idą w stronę właśnie konkretnych dzieł, które znamy i powielamy na przykład sposób taki, jaki one są namalowane, ponieważ są nam bliskie lub przywołują miłe skojarzenia. Może to być wiersz lub utwór muzyczny, albo sytuację wydarzenia z Twojego życia. Czyli sprawdzamy, do czego jest podobny. Sprawdzamy skojarzenia konkretne z naszej codzienności lub z konkretnych przedmiotów lub z konkretnego stylu, na przykład, który wykorzystaliśmy. I co to wszystko dla Ciebie oznacza? Teraz, gdy już na przykład wypisaliśmy sobie te rzeczy, zadaj sobie pytanie, co wszystkie te odpowiedzi dla Ciebie znaczą. Czy ma to jakiś związek z Twoim życiem? Na przykład jeśli zauważyłeś, zauważyłaś, że Twoja praca artystyczna wywołuje u Ciebie niepokój, to jak to się przekłada na Twoje życie? Nasze dzieła sztuki mają okazję powiedzieć nam o rzeczach, których nie mamy okazji poznać w codziennym życiu. Użyj tego pytania, co to dla Ciebie oznacza? Zadaj sobie pytanie także, co jest dziwnego w obrazie, w tym dziele, w Twojej pracy.
Czasami mogą być rzeczy, które logicznie nie mają sensu. Jeśli zauważysz takie aspekty, może to być znak, że w Twoim życiu istnieje problem lub kwestia, która nie została omówiona, zauważona i wymaga zbadania w jakiś sposób. Więc można zadać sobie pytanie, co jest dziwne, czego się nie spodziewaliśmy. I jakie są rozmiary? Rozmiary obiektów lub przedmiotów na obrazie. Często odzwierciedlają one subiektywne znaczenie danej rzeczy. Jeśli jest bardzo duży, na przykład w rzeczywistości coś nie jest aż tak duże, może to oznaczać, że jest szczególnie istotne. Jeśli jest bardzo małe, może to oznaczać, że nie przywiązujesz do tego żadnej wagi lub chcesz to zbagatelizować. Kolejne pytanie to, co znajduje się w środku? Określ, co znajduje się w centralnej części Twojej pracy. Często wskazuje to na sedno problemu lub co Twój umysł chce Ci szczególnie przekazać, na co chce zwrócić uwagę, jak buduje narrację. Możesz również spróbować znaleźć miejsce położone najbliżej środka. Jaka jest perspektywa? Określ, jaka jest perspektywa Twojej twórczości i sprawdź, czy w Twojej pracy występują różne perspektywy. Być może jedna rzecz znajduje się na wysokości ludzkiego oka, a inna z perspektywy lotu ptaka. Może to wskazywać na niespójności w Twoim życiu i zastanów się, jak to może się rzeczywiście do Ciebie odnosić. Czy był to przypadek, czy może niekoniecznie. I teraz najfajniejsze, czyli stań się obiektem i zobacz, jak się z tym czujesz. Wyobraź sobie, że wskakujesz w obraz lub dzieło sztuki i stajesz się jednym z aspektów swojej pracy, na przykład zwierzęciem, drzewem, jakimś przedmiotem czy kolorem. Wyobraź sobie, jak byś się wtedy czuł, co byś słyszał, co byś widział wokół siebie, co byś zrobił, jaki byłby twój związek z całością obrazu, z resztą tego dzieła. I to może dać ci wiele pomysłów na temat tego, jakie uczucia, myśli i energię twoja podświadomość przekazuje ci poprzez sztukę, przez całość tego obrazu, kiedy znajdujesz się w nim. Jest także dodatkowy aspekt, kiedy pytamy siebie, co ta praca powiedziałaby mi, co ona chce mi powiedzieć. Gdyby mogła mówić, to co by powiedziała. To takie bardzo surrealistyczne i abstrakcyjne działania, ale one dobrze działają właśnie na spotkanie się z tą pracą i patrzenie także na nią trochę z lotu ptaka. Jeżeli patrzymy na pracę trochę zewnętrznie, to tak jakbyśmy patrzyli na siebie trochę zewnętrznie i łatwiej wtedy dojść do pewnych wniosków i uporządkować sobie pewne aspekty. Pamiętajmy, że kontakt ze sztuką, zwłaszcza z taką osobistą sztuką i formą, zawsze przekracza codzienność, pozwala doświadczać piękna, leczy, wycisza i nadaje sens. W akcie twórczym rodzi się coś ponad jednostką, ponad nami.
Każde takie spotkanie, każda taka sesja zostawia ślad, nie tylko na papierze, ale także w umyśle. Nowe połączenia, nowe sposoby rozumienia siebie i to poczucie, że to ja zdecydowałam, zdecydowałem, co narysuję, co tam przedstawię, jak ułożę i co zmienię. I to wraca jak niesamowita siła także do naszego życia. Działania art-terapeutyczne stają się też takim kontenerem dla intensywnych przeżyć, oferując ekspresję bez dezintegracji. To znaczy można tam odbić ból, ekstazę i patrzeć na nie z dystansem. To najłagodniejsze lustro świata, które mówi: wszystko jest dobrze. Synchronizując obie półkule, integrując logikę z intuicją, przyspiesza samoregulację i głęboką refleksję. Podczas tworzenia aktywizuje się zarówno logika, jak i intuicja. I ta neurobiologiczna synchronizacja leczy, bo człowiek jest na koniec dnia całością. I wszystkie te treści w tobie, tak jak składają się w całość w środku naszego ciała i umysłu, tak składają się w całość, nawet jeżeli poszatkowane i przełożone z rzeczywistości, z różnych obszarów na kartkę, zapisują się w jedność, zapisują się w jedno doświadczenie, w Twoją osobę, poprzez kolor, formę, strukturę, jak emocjonalny język ciała bez słów. Arteterapia działa w miejscach, gdzie rozmowa nie sięga, w symbolach, gestach, kolorach, które kodują to, co niewyrażalne. No i zapraszają do rozmowy. Działa jak subtelny restart naszego układu nerwowego, co ostatecznie przekłada się na całą naszą rzeczywistość.